Cześć wszystkim, witam was w piątym odcinku z Bandits Phoenix Rising. I dzisiaj zaczniemy od misji dziewiątej w tej grze, która nazywa się Chodź do tatusia. Opis misji. Udało ci się zająć bazę Enklawian. Zbliża się niczego nie podejrzewający konwój. Zajmij się nim. <laughs> Emotka uśmiechu. To jest baza, to punkt startowy. Dobrze, nie będę patrzył ustawień pojazdu, raczej nic nie dostałem ciekawego i tak dwie śrutowe to najlepsze, co może być. Jeśli utkniesz w jakimś punkcie i nie wiesz co dalej, spojrzyj jeszcze raz na radar, może coś przeoczyłeś. <laughs> Hehe. Ta. Osoby do obronienia.
Okay, the convoy will be here any minute. Watch out for the convoy recon escort. They'll make a scout run to the base and return to warn the convoy if they find anything suspicious. Shoot them as they come, but whatever you do, don't shoot the convoy. And stay close to the base.
Nie strzelać w konwój, ale i tak obronić? Okej. Coś się na nederze zanosi. Czy to są dalej bonusowe apteczki? Aha! Zniknęły! No to nieźle. Dobra, i muszę uważać, bo szybko zużywam tą zarąbistą amunicję.
Our base has been taken over. Let the convoy be warned. Let the convoy be warned.
Muszę się schować, bo zasadzka, nie? Wiadomo. No chodźcie tu. Ja tu już czekam. <laughs> Bo to o to chodzi, nie? Oni tu przyjadą i się zdziwią, że mają przerąbane. Tak sądzę. Pozwiedzajmy, jak mamy chwilę czasu może. Hops. Niby ta baza przejęta.
Our base has been taken over. Let the convoy be warned. Let the convoy be warned.
Mogę ich tutaj z góry zaskoczyć. Oj.
This is the scout. The base has been taken over by men of mischief. Turn back.
Żeby mnie nie zauważyli, nie?
This is the convoy reporting. Something's wrong at the destination base. Returning home.
No i co? Koniec gry? Co? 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 No bo co innego mówili w tej misji. Mieliśmy chyba poczekać, aż oni tu wjadą. I wtedy ich rozwalić. A ja ich rozwalić, zanim w ogóle chyba dojadą. Jezu. No to... No słabo zrozumiałem chyba. No dobra, no to jadę przodem, no. I oni gdzieś tu skądś przyjadą w końcu. No ale miałem ich nie rozwalać niby, no to co ja mam zrobić? O.
Any path crossing ours is the path to death.
Ale walnąłem.
Nice.
Shadows and dust. Shadows and dust.
I co teraz? Misja nieudana, bo konwój rozwalony czy coś? Czy to byli jacyś zwiadowcy dopiero najpierw? Może chodziło o to, że miałem rozwalić zwiadowców, a teraz przyjedzie właściwy konwój i sobie wiedzie? Czy coś?
Thought I might let you know, we're almost out of special ammo now.
Nie mam pojęcia, ale chyba na razie jest dobrze. O Jezu. Co to za rakiety? Co to za rakietto? <laughs>
All right, that's it for the scouts. Let's return to the base and wait.
Poczekajmy. Dobra? Powiedział, że mam poczekać. Dobra, wracam. Ja już mam 300, ja już mam tylko 390, nie? Tych naboi, ale śrutowe dużo obrażeń robią. Warto. Warto mieć dużo bardzo tej amunicji na pewno. Ale fajnie mieć wyekwipowaną ją dwa razy, tylko trzeba trochę uważniej strzelać. Nie można sobie pozwolić na straty. Ale mi apteczek tu nawalili. To wszystko mi było zbędne. <gasps> 1500 naboi! Wow. Tylko szkoda, że te apteczki mogę sobie zostawić, no ale trudno. Każdy możliwy ending zawsze musimy sprawdzić. <laughs> No tak. Żeby była ciekawostkowość, nie? Co się stanie, jeżeli zestrasz misję? <laughs> O, to wygląda trochę jak ten. Jak dysk taki z Ality. To miasto podniebne. O, jadą świry. <laughs> I duży świr.
What the? This base has been taken over.
Że strzelałem, dobra, to ja zlecę.
You will pay with your lives for opposing the Enclave.
Ha! Race over. You crack.
Ale czołg. Rozwalony. Aha, ale łatwizna, ja się kręcę.
Earth be my bed, for death be my rest.
Misja wykonana. Jezu, ale łatwo. No dobra. <laughs> Fajny konwój został przejęty. No dobra, to ja zapiszę znowu. <laughs> To było całkiem szybkie. Cyk, piąteczka. No dobra, no to co? Jeszcze 10. misja. Wieżyczki należą do nas. Masz niebywały dar pakowania się w kłopoty. Unieruchom pojazdy za pomocą działa. No nie. Mam coś unieruchomić zamiast coś rozwalać? Nie pozwól, żeby wróg wysadził bramę. No dobra. Misja dziesiątkowa. Jeśli wskaźnik pancerza spada, spróbuj rozejrzeć się po okolicy na wzgórzach i po wąskich kanionach. Często można znaleźć ukryte bonusy. No, na zadupiach to już sprawdziliśmy. <laughs> Wiadomo.
All men to the defense turrets. We've got incoming Enclave forces.
<laughs> Woohoo! Turret for me!
A ja będę to sterował też tą wieżyczką?
You hold the enclaves off, Rudolph. If the front gate is blown, they'll storm the base and we'll be toast. I'll take a look at the chassis we found and see what I can build out of it.
No problem, laddie.
Czy dalej sterowanie jakimś pojazdem śmiesznym?
You handle the construction, I'll handle the destruction.
O kurna, ale kozak. Tam są wrogowie. To ja może sobie trochę przybliżę. Żeby... No Jezu, jak oni... No co jest grane? Co oni odwalają? W ogóle...
That is art. <laughs>
Oni dwóch.
Turn from your sinful ways, for death is your destination.
<laughs> Oj, tu są trochę ważniejsi. Ma 122 pancerza, wow. Aha, bo... Aha.
Wonderful, Rudolph.
<laughs>
Ja mam tu jeszcze specjalną amunicję i mam jej od groma. Nieskończoność w zasadzie.
Shadows and dust. Shadows and dust.
Fajna sprawa, że mam nieskończoność tej zarąbistej strzelby, nie? Mogę sobie pozwolić strzelać w ogóle elegancko. I praktycznie nic nie są w stanie zrobić, nie? Aha. Łatwizna. Ej, a to można rozwalać elementy otoczenia? Trochę wygląda, jakby się rozwalały, ale może tylko takie... Mam dziwne wrażenie. Mylne.
I will sleep now, forever.
Oj, tu są jeszcze chłopy.
The only holy thing around here is your armour, laddie.
Powinienem bardziej się skupić na tym, to jest najbliżej, a nie po
How's it going with the car, Fennec?
Just fine.
prostu,
This'll be one heavy piece of vehicle.
że w jednym miejscu jest jakiś wróg,
You'll be more than satisfied when you see how many weapons it can carry.
a w innym nie ma go.
Yippee!
Na przykład.
Oh, you're such a crowd pleaser, Fennec.
How's it going for you?
<laughs> Śmieszne to było takie latające.
Oh, great! <laughs> These buggers burn like nothing else. This turret sure has some punch behind the bullets, and what a fire rate! I just missed the speed, boyo. The speed! Woohoo!
No, też mi się podoba to, gościu.
I see the light.
Fajna sprawa. Ej, jakim cudem ja mam 40 pancerza, jak tak zarąbiście mi idzie? To mi zrąbanie chyba idzie, a nie zrąbiście.
I will sleep now, forever.
I never liked you! I never liked the black lot! Ha ha!
Nice shot, Rudolph.
To jeszcze.
Time to sleep, Mr. Pajamas!
Jakim cudem ja straciłem tak dużo? No chwila, moment. Bo gościu od swojej strony nic nie pilnuje, co za pajacyk. Wypierniczać.
Oh, that's priceless.
Sio. Nie no, muszę się poprawić po nim. Normalnie. Jak praca domowa kolegi jest zrąbiona, trzeba mu pomóc.
Oh, did you see that, Fennec?
Bo praca grupowa. <laughs>
Ah, the land Lies silent.
The enemy attack waves are becoming weaker. We have to take this chance to evacuate the artifact.
Dobra, ale się udało to oczywiście. Na początku sporo straciłem. Kurde, na hard to będzie przewalony chyba. Nie, nie będzie, przecież ryty. Bardzo łatwo. Bardzo ten, łatwa misja. Nie no, zrobiłem dwie misje i jest 9 minut dopiero. Dobra, to będzie pierwszy wyjątkowy odcinek z trzema misjami chyba. Bo za krótko, kurna, 10 minut. Ale zapiszę sobie tak czy siak. Tyk, tyk. Do początku sporo straciłem. Ale czy to ma znaczenie, że podczas misji tracę jakieś zdrowie? No nie. No nie ma znaczenia żadnego. Bo co nowa misja, to mam od nowa zdrowie. Dobra. Misja numer chyba 11. Pogoń za leszczem. Dla przeciętnego bandyty w bazie enklawian zrobiło się nieco za gorąco. Fenek i Revdalf muszą oczyścić drogę ucieczki, a następnie wydostać cenny ładunek z bazy. Fenek udoskonalił wasz nowy pojazd, który z pewnością będzie się teraz lepiej sprawował. Poczuj moc działka tej słodkiej dziedziny. Chroń konwój. Proszę chronić konwój i poczuć smak działka. Dobrze. Już się boję, że stream 3 godziny będzie. Czemu? Te misje nie takie ciężkie są. Nie zbieraj wszystkich możliwych bonusów w czasie, gdy akurat ktoś za tobą goni. W takiej sytuacji nawet dodatkowy pancerz nic nie da.
The enemy attack waves are becoming weaker. We have to take this chance and evacuate the artifact. My expertise is greatly needed elsewhere right now, and I must leave this matter in your hands. The convoy with the artifact must be escorted to the closest Crusader base to ensure its safety. I will leave you now, but I will send backup.
Left in the heat.
Hey, hey! Look on the bright side, boyo! More shooting for us!
Niby jakieś nowe działko mam. Ej, ale... O Boże, nie, zarąbali mi, kurna. O Boże. Dobra, mam tylko to. Bo reszta jest taka... Ale spoko, przynajmniej mam 600 pancerza. Dobra, co ja mam zrobić? Tam jest rampa. Transport z częściami. No to jedziemy, czy nie jedziemy? <laughs> Ops. Co? <laughs> Co? No nie, wód. No dawaj. Dopiero co się kurna odwróciłem, a się znów przewrócił, nie? No co za pojazd, on jest płaski jak talerz, jak naleśnik, a i tak się wywalam na plecy. No dobra. Czas na rampę. Zium! No poważnie, taki moment i się zrypało. <laughs> Jeszcze raz. I co teraz? Jesteś wrogiem, ja mam rozwalić?
Any path crossing ours is the path to death.
O, ktoś tu jest. Ej, nie narzekam, to jest spoko chyba. I nawet wypada dużo zdrowia. Kurna, które znika, ja muszę od razu zbierać.
There's not much special ammo left now.
Muszę od razu zbierać, bo inaczej mi znika. Oj, oj, oj.
Wonderful, Rudolph.
No.
Okay, convoy.
Rozwaleni.
The area just outside the base is clear.
Ja pierdzielę, ale
Get on moving.
Okay, this is the convoy. We're rolling out. I repeat, we're rolling out.
jest podejrzanie łatwo. Jest podejrzanie bardzo łatwo. Ale nie zmieniałem poziomu trudności, cały czas jest hard. Wersja też 1.0 pozostaje. Trzeba chronić konwój, ale najlepiej to robić z daleka. <laughs> Bo znowu skraszuję gierkę, bo blisko za konwoja. Za blisko dużego pojazdu. Więc byle zielona kropka była na minimapie i będzie dobrze. Okej, to są jacyś wrogowie.
Be great if we could fill up with some special ammo soon.
Już tam widzę ich. Rety, ale kozak, nie? Oj. Halo?
Woohoo! Dramatic exit there, eh?
Niesamowite. O nie, z tamtej strony też są. No z dwóch stron. Dobra, no to ja z lewej strony ich ominę.
Time to sleep, Mr. Pajamas!
Żeby się za dużo nie zbugowało. Ile zdrowia ma mój konwój jeszcze? Nie wiem, ale z tego co pamiętam, no.
I repent!
Jak my rozwalaliśmy duży pojazd, to miał bardzo dużo zdrowia.
I repent!
Więc wydaje mi się, że chyba aż tak łatwo to się nie rozwali, nie?
The bullet ammo's running low.
Aha. Kurde, a ja muszę używać tego drugiego działka raczej jak jestem skierowany w kierunku
Convoy here reporting. We're being shot at.
tego. Raczej jak jestem w kierunku, bo inaczej to nic nie robię chyba im. No nie no. Co to jest? Dobra, ten wróg jest nieważny, tam jest jakiś gościu, co atakuje.
Convoy here reporting. We're being shot at.
Oj, nie mam już amunicji tej drugiej broni.
Backup has arrived.
Finally!
Been waiting long?
Dobra, ten gościu jest nieważny.
I'm Lucy.
Fennec here.
A co to za jakaś Lucy?
And Rudolph. Nice to meet you.
You're not a minute too soon.
Well then, let's get to work.
Mam max pancerza, ale tam jeden wróg został, nie? A, to jest laska. Ona nam będzie pomagać i pokazywać drogę i chyba też pomagać wrogów pokonywać. Jezu, i ten jeden wróg, który tam gdzieś z tyłu, nie? <laughs> Nierozwalony dalej. No ale co z nim? No trudno. <laughs>
You may have brought death to me, but the Enclave will overcome.
Czekaj, to nasza. What?
Nie wiem, co się dzieje. Ta gra się sama przechodzi prawie, że w porównaniu do pierwszych 5 misji, czy tam 4, to ta gra się praktycznie sama przechodzi, nie? W tej chwili. Od kilku ostatnich misji.
So I guess that went well.
Heh.
Sure did. So, you come here often or what?
Occasionally, when I have to save some low-life scumbag.
A ten zrywa.
<laughs> You hear that, Rudolph? She's talking about you.
Łatwo.
Looks like the convoy is intact. Let's get out of here before more enemy reinforcements arrive.
Nietknięty.
Okay, let's go.
Ale zarąbiście nam poszło w takim razie.
Who is this birdie anyway?
O. Stary podejrzewa chyba, że sus girl. Dobra. Łatwizna misja. No dobra, to ile mamy tego czasu? <laughs> 16 minut. No dobra, na jakiś taki krótki, krótki odcinek. Nie wiem, czy poprzedni nie jest długi. A to można tym razem trochę krótszy. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy i streamy. I na razie.